W drugą niedzielę pasyjną wsłuchajmy się w Boże Słowo, które dzisiaj Kościół daje nam do rozważania. To słowo czytam z Ewangelii Świętego Mateusza z 26 rozdziału, wiersze od 36 po 46. Kiedy Jezus przyszedł z nimi do miejsca zwanego Getsemani, powiedział do uczniów: Usiądźcie tu tymczasem, ja odejdę i tam się pomodlę. Wziął jednak z sobą Piotra oraz dwóch synów Zebedeusza. Zaczął się smucić i odczuwać trwogę. Wtedy powiedział do nich: Smutna jest moja dusza aż do śmierci. Zostańcie tu i czuwajcie ze mną. I odszedł trochę dalej, upadł na twarz i tak się modlił. Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich, lecz niech się stanie nie tak, jak ja chcę, ale jak Ty. Potem przyszedł do uczniów i zastał ich śpiących. Powiedział więc do Piotra: Nie mogliście nawet przez godzinę czuwać ze mną? Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie jest pełen zapału, ale ciało słabe. Ponownie odszedł i tak się modlił: Ojcze mój, jeśli nie może mnie to ominąć, muszę wypić ten kielich, niech się stanie Twoja wola. Gdy znowu wrócił do uczniów, zastał ich śpiących, bo oczy same im się pozamykały. Zostawił ich jednak i jeszcze raz odszedł, by modlić się po raz trzeci tymi samymi słowami. Następnie wrócił do uczniów i powiedział: Wciąż śpicie i odpoczywacie? Oto nadeszła godzina, w której Syn Człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. Wstańcie, chodźmy, zbliża się mój zdrajca. Panie Boże, daj nam zrozumienie tego słowa. Amen. Dzisiaj Was w szczególny sposób zachęcam do tego, żebyście spoglądali na nasz ołtarz, na tą scenę przedstawioną w tej płaskorzeźbie, czyli scenę Jezusa, który modli się w ogrodzie Getsemane, bo to jest właśnie temat naszej dzisiejszej niedzieli, naszego kazania.
Ten ogród, to miejsce, które w tej płaskorzeźbie jest przedstawione na naszym ołtarzu, to jest miejsce szczególne dla Jezusa. Zawsze, kiedy chciał się wyciszyć, kiedy chciał się wzmocnić, kiedy chciał porozmawiać z Bogiem, zrozumieć tą drogę, na którą wchodzi, szedł do tego miejsca, bardzo intymnego miejsca, do miejsca, które było takim bardzo osobistym, prywatnym miejscem, które dobrze wiemy, za chwilę po tej dzisiejszej scenie zostało naruszone przez zdrajcę i przez kohortę żołnierzy rzymskich. Ale Jezus szukał takiego miejsca odosobnienia. On doskonale wiedział, że nie może tylko dawać, ale też musi na chwilę się zatrzymać, by się wzmocnić, by przemyśleć, by nabrać nowych sił, by spojrzeć w nowy, świeży sposób na tą rzeczywistość, na którą wkracza, a która wcale nie była łatwa. Jezus idzie tam ze swoimi uczniami. Część z nich pozostaje przy wejściu do ogrodu, ze sobą zabiera trzech. Wziął ze sobą Piotra oraz dwóch synów Zebedeusza, zaczął się smucić i odczuwać trwogę. Jezus wchodzi z tą trójką w głąb ogrodu, ale też nagle mówi: wy tu zostańcie, czuwajcie, ja jeszcze idę dalej. Chcę być sam, ale czuwajcie ze mną i módlcie się o mnie. Co w tej scenie widzimy? Ja w tej scenie widzę Jezusa, który jest bardzo blisko mnie, czy wręcz jest podobny do mnie. I myślę, że każdy z nas może to samo powiedzieć. Jezus, który odczuwa smutek. Jezus, który jest zatrwożony. Myśmy czasami na przestrzeni dziejów Kościoła zrobili z Jezusa superbohatera, człowieka ze stali, człowieka, który idzie przez życie, realizując tą misję, z którą przyszedł na świat, odhacza punkt po punkcie, nie mają się go żadne dolegliwości, żadne wątpliwości. Idzie jak taran, jak człowiek ze stali. A tymczasem Jezus w tej Ewangelii jest taki ludzki, jest taki jak każdy z nas. Przecież i w naszym życiu pojawiają się jakieś wątpliwości. Przecież i my w różnych momentach takich tragicznych zwłaszcza nie wiemy, co wybrać, w którą stronę pójść. Zastanawiamy się, czy to życie nie mogłoby wyglądać inaczej.
Zobaczcie na tą modlitwę Jezusa. On wchodzi w dialog z Bogiem. Nie może mnie ten kielich ominąć? Ta droga nie może wyglądać inaczej? Oczywiście tą modlitwę kończy: bądź wola Twoja. Ale widzimy te wątpliwości, te wahania, to zastanowienie się, czy aby na pewno tak to musi wyglądać, czy nie ma innej drogi. Jezus jest prawdziwy w tym, co odczuwa. Jest naszym bratem, zresztą sam nas nazywa braćmi i siostrami, ale jest właśnie jednym z nas. To jest niesamowity obraz. To pokazuje nam, że często, być może również i przez ikonografię, i przez nasze wyobrażenia, zbyt mocno akcentujemy boskość Chrystusa, pomniejszając Jego człowieczeństwo. Ta dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam prawdziwego Jezusa, prawdziwego Boga i prawdziwego człowieka zarazem. Jezus uczy nas też w tej scenie modlitwy. Nie tylko sam się modli, ale prosi swoich uczniów, by modlili się razem z Nim. Nie wiem, jak wyglądają nasze modlitwy, ale wiem, że bardzo rzadko prosimy innych, by o nas się modlili. Nie wiem, skąd to się bierze. Może gdzieś w nas jest jakiś lęk, a może właśnie tworzymy sami z siebie superbohaterów, że przecież ja sobie ze wszystkim sam radzę, że może gdy kogoś poproszę, by o mnie się pomodlił, to wykaże jakąś słabość. Dość rzadko zdarza się, że ktoś prosi, by się o niego modlić. A Jezus uczy nas w tej dzisiejszej Ewangelii, że nie tylko On potrzebuje pomodlić się sam na sam z Bogiem, porozmawiać sam na sam z Bogiem, ale potrzebuje tego modlitewnego wzmocnienia, tego modlitewnego boju innych, tych, którzy są wokół Niego. Prosi ich o to, by czuwali i by razem z Nim się modlili. Nie bójmy prosić się o modlitwę. I nie zapominajmy, by modlić się o siebie wzajemnie. To też jedna z lekcji z dzisiejszej Ewangelii. A tymczasem co robią uczniowie? Zasnęli.
Przespali bardzo ważny moment. Moment Jezusowej modlitwy, z której mogliby się wiele nauczyć. Może by więcej zrozumieli z tej drogi, na którą Chrystus wkracza, gdyby zobaczyli swojego mistrza, swojego nauczyciela właśnie w takim intymnym momencie modlitwy. Bo przecież modlitwa jest czymś bardzo intymnym, czymś bardzo osobistym. Oni to przespali. I być może rozumiemy uczniów. Być może łatwo przychodzi nam usprawiedliwienie tego ich zaśnięcia. No byli zmęczeni. Nikt wypoczęty nie zasypia, ot tak. My też zasypiamy. Zasypiamy w czasie rozmowy z kimś, kto chce nam coś bardzo ważnego powiedzieć. Przesypiamy jakiś ważny fragment filmu, który tak bardzo chcieliśmy obejrzeć. Zasypiamy nad lekturą książki. Czasami tak bardzo chce nam się spać, że przesypiamy miłość, że przesypiamy jakieś ważne spotkanie. Tak, często ta fizyczność dominuje nad nami. Ona nas pokonuje. To wydaje nam się być ważniejsze niż wszystko inne. Tak, zdarza nam się zasnąć. Tak, zdarza nam się przespać jakiś ważny moment w swoim życiu. Ale czy czasem nie przesypiamy życia? Jakiejś ważnej sprawy, jakiegoś ważnego spotkania, miłości, na którą tak długo czekaliśmy? Coś nas w życiu ominęło, bo zasnęliśmy? Ile w życiu szans zmarnowaliśmy, bo zmęczenie fizyczne pokonało nas, okazało się być mocniejsze niż nasza wytrwałość. Znam bardzo wielu ludzi, którzy są rozczarowani swoim życiem. Bardzo wielu. Nic im się nie udaje, no tylko wiatr w oczy i cały czas pod górkę. Tyle, że mieli tyle okazji, a je przespali. Mieli tyle pociągów, które odjechały, bo stali nie na tym peronie, na którym powinni w tym momencie spać. Woleli zasnąć, niż skorzystać z otwartego okienka, które Pan Bóg im w tym momencie, w tej chwili otworzył. A oni stwierdzili, a po co? Lepiej odpocząć. I moi drodzy, teraz przeżywamy szczególny czas. Od samego początku czasu pasyjnego o tym mówię, że ten czas pasyjny, ten post będzie inny.
Trudno dzisiaj też nam uciec od tych obrazów, które nam towarzyszą w ostatnich tygodniach. Bo wojna to jest czas, w którym jest dużo zmęczenia i mało snu. Pomagamy uchodźcom, angażujemy się w różne akcje. Pewnie jesteśmy zmęczeni, ale czy pamiętamy o modlitwie? Czy pamiętamy o tym, żeby pomodlić się za drugiego człowieka? Czy pamiętamy o tym, żeby pomodlić się o pokój? Czy potrafimy modlić się o siebie wzajemnie? Czy już na to nie ma czasu, na to już nie ma siły? I usprawiedliwiamy siebie, no bo faktycznie jest tyle obszarów zaangażowania, że zapominamy o własnym wnętrzu. Zapominamy o tym serwisowaniu duszy, a przecież tym jest modlitwa. Potrzebujemy też tego wyciszenia, by do tych wszystkich zadań wejść wzmocnionymi. To robi Jezus. On wchodzi do ogrodu Getsemane zmęczony, przerażony, zatrwożony, smutny, a jaki wychodzi? Pewny siebie, z nową energią. Wie, że ta droga nie będzie łatwa, ale nabrał siły do działania. Nie przespał ważnego momentu, zregenerował się i wszedł w te zadania, poświęcając siebie aż do samego końca. Ale to działo się dzięki modlitwie. To go wzmocniło. Tam naładował swoje akumulatory duchowe i wiedział, że z tej drogi już nie zejdzie. Czy regenerujemy naszą duszę w tym czasie, w którym widzimy tyle zła, tyle ludzkiego cierpienia, tyle niesprawiedliwości? Potrzebujemy modlitwy, potrzebujemy Ewangelii, potrzebujemy takiego trzeźwego spojrzenia na tą nową rzeczywistość, która nas przed 2 tygodniami zaskoczyła. Ale też dzisiaj muszę to powiedzieć, bo trudno odejść od pewnych obrazów, które nas w zeszłym tygodniu dopadły. Mam takie wrażenie, że niektórzy liderzy duchowni, nie mówiąc o przywódcach politycznych, przespali czytanie Ewangelii i swój czas modlitwy.
Nie da się usprawiedliwić zabijania, zwłaszcza ludności cywilnej. Nie da się usprawiedliwić bombardowania rodzących kobiet. Nie da się usprawiedliwić strzelania do rodziny, która z jedną walizką ucieka przed wojną. Tymczasem wiemy, że część, mam nadzieję, że zdecydowana mniejszość, ale jednak przywódców duchownych w Rosji próbuje usprawiedliwiać to, co się dzieje. To nie jest chrześcijaństwo. Chyba przespali czytanie Ewangelii. Przespaliśmy Ewangelię, jeżeli chcemy pomagać, ale tylko swoim. Żadnego z naszych gości, którzy są w naszym domu parafialnym, nie zapytaliśmy o to, do jakiego kościoła chodzą, czy są wierzący, czy nie. To w tym momencie nie ma żadnego znaczenia. Zdecydowaliśmy otworzyć plebanię dla człowieka, a nie dla członka tego czy innego kościoła, albo wierzącego czy nie. To nie ma żadnego znaczenia w tym momencie. Pamiętajmy o tym, pomagamy ludziom w potrzebie, ludziom w najtragiczniejszym momencie ich życia i nie ma żadnych ale, żadnych gwiazdek za wyjątkiem. I moi drodzy, to, co dzisiaj się dzieje, to jest sprawdzian naszej wiary, naszego odczytywania Ewangelii, naszych szans i możliwości, które przecież mamy. I aby Pan Bóg otworzył nasze oczy na to, co się dzieje. I abyśmy zrobili wszystko, co możemy w tej trudnej sytuacji, która też już i nas przecież dotyka. Ale do tego potrzebna jest modlitwa. Modlitwa i działanie. Ale to musi iść ze sobą w parze, nie da się inaczej. Potrzebny jest ogród. Potrzebna jest cisza. Potrzebne jest skupienie. W tym całym zgiełku, hałasie potrzebujemy wytchnienia, by przed kolejnym krokiem, by przed wejściem na kolejny etap tej ścieżki, która jeszcze nie wiemy dokąd nas zaprowadzi, by się wzmocnić, by zrozumieć, by wyjść z tego ogrodu tak jak Jezus, wzmocnionymi, a nie osłabionymi i tracącymi grunt pod nogami. To daje nam modlitwa, do której zachęca Jezus.
I myślę, że czytając tą Ewangelię o Jezusie, który jest w ogrodzie Getsemane, może właśnie dzisiaj lepiej rozumiemy, co On tam odczuwał, co On tam przeżywał. Niepewność, smutek, lęk, a jednak wychodzi silny. I niech to też będzie dla nas taką zachętą, abyśmy nie przespali życia, ale abyśmy szukali wzmocnienia sensu, miłości, wiary, które wskażą nam kierunek, które być może teraz w tej niepewności, w tym takim rozdygotaniu pokażą, w jaką stronę, jako ludzie wiary, jako chrześcijanie mamy iść, by nasze świadectwo wiary było mocniejsze, pewniejsze i by dawało siłę drugiemu człowiekowi. Amen. Módlmy się. Dobry Boże, w tym dzisiejszym słowie, w tej Ewangelii pokazujesz nam Jezusa, który jest tak bliski każdej i każdemu z nas, który przeżywa wątpliwości, który pyta o drogę, który przed tym ostatnim odcinkiem swojego życia chce mieć pewność, że to nie mogło inaczej wyglądać. Idzie się modlić, a z tej modlitwy wychodzi wzmocniony. Wie, że na tej drodze nie jest sam. Wie, że taki jest cel jego misji tu na tej ziemi. Daj, Panie, abyśmy też w modlitwie odnaleźli siłę. Siłę do działania, siłę do kochania, siłę do przezwyciężania uprzedzeń. Daj, Panie, byśmy nie posnęli, by ta fizyczność nas nie pokonała. I prosimy Cię o to, byś wspierał nas we wszelkich trudach, we wszelkich zadaniach, wyzwaniach, które niesie ze sobą życie, zwłaszcza teraz, w tym czasie, który przeżywamy. Prosimy Cię o Twoje wzmocnienie. Prosimy Cię o to, by ta wojna została zakończona, By Rosjanie zaprzestali zabijania niewinnych ludzi. Prosimy Cię o Ukrainę, prosimy Cię o nas, którzy teraz tak pięknie zdajemy egzamin z miłości, z diakonii, z pomagania. Daj, abyśmy wytrwali i z tego doświadczenia wyszli wzmocnieni, jak Chrystus wychodzi z Ogrójca. Przez tego, który przychodzi, by oddać swoje życie za każdego z nas. Amen. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, ten niechaj strzeże naszych serc i naszych myśli w Chrystusie Jezusie Panu naszym, ku żywotowi wiecznemu. Amen.